Stanisław Michalkiewicz opowiada m.in. o sytuacji zdrowotnej w Polsce, możliwości wyborów przedterminowych czy porozumieniu PiS-Lewica.
Proszę Państwa, koniec kwietnia, niby nic, a tu same dobre wiadomości. Pierwsza dobra wiadomość to jest ta, że rząd ogłosił, w każdym razie ostrożnie, ale ogłosił, że trzecia fala ma się ku końcowi. No i w związku z tym zamierza tutaj wprowadzić wielkie reformy, otworzyć od 4 maja, już otworzyć knajpy i tak dalej. Będzie można wypić i zakąsić, zalać sobie pałę, no bo rzeczywiście należy się nam jakaś rozrywka po tej straszliwej walce ze zbrodniczym koronawirusem, ale proszę Państwa, nie ma róży bez kolców. Nie mówię już nawet o tym, że czai się wokół nas mutacja indyjska, straszliwie zjadliwa, no i na razie się czai, ale tylko patrzeć, jak tutaj do nas trafi. No i zacznie nas obgryzać. Wygląda na to, że po trzeciej fali, po krótkim takim intermedium między trzecią falą nastąpi czwarta fala, ale na indyjskiej mutacji, myślę, świat się nie kończy. Ja już dawno zapowiadałem, że pojawi się kolejna mutacja transsyberyjska i wtedy nadejdzie piąta fala. No zobaczymy, czy to będzie ostatnia, czy nie. Ale nawet nie o to chodzi, proszę Państwa, bo pojawiają się takie rozmaite zapowiedzi tego, na czym będzie polegała nowa normalność. Pan profesor Simon, który jest takim najsurowszym jastrzębiem, najgroźniejszym jastrzębiem epidemicznym, on właśnie uchylił rąbka tajemnicy, że ta odporność poszczepionkowa to ona długo nie trwa. Może rok, może dwa. W związku z tym trzeba będzie się ponownie szczepić i tak już do końca życia. I każdy, kto się zaszczepi, to też wprawdzie umrze, ale umrze całkowicie wyleczony, a to jest pewna różnica, czy tak umiera się byle jak, czy też umiera się zgodnie z zasadami sztuki lekarskiej. Ale na tym się rzecz nie kończy. Tu zresztą się jak gdyby potwierdza pan profesor Simon deklarację dyrektora generalnego koncernu Pfizer, który powiedział, że szczepienie stanie się dorocznym rytuałem. No to on nawet <laughs> co roku przewiduje, no zresztą bardzo słusznie. Kto by się wyrzekł takiej żyły złota? 7,5 miliarda ludzi zaszczepić każdego roku. No to przecież już <laughs> nic więcej nie trzeba. Proszę Państwa, nie jest to jedyny plus ujemny tej całej sytuacji.
Bo kolejny plus ujemny się rysuje w takiej oto postaci. No nawet już nie mówię o paszporcie szczepionkowym, bo to decyzja w tej sprawie już w Unii Europejskiej zapadła, więc my też będziemy musieli się w to wyposażyć. Nie wiemy tylko, jakie restrykcje, znaczy jakie uprawnienia ten paszport będzie stwarzał, żeby tam wsiąść do pociągu byle jakiego, żeby tam pójść do knajpy, pójść do kina, pójść do sklepu, no to już rzeczywiście bez paszportu, no to nie będzie można chyba żyć, ale na tym nie koniec, ale na tym nie koniec, bo pojawił się pomysł, żeby niezależnie od certyfikatu szczepionkowego, żeby tych, którzy uporczywie odmawiają zaszczepienia się, karać grzywnami w wysokości nawet 10 tysięcy. A jak ktoś mimo tej kary dalej się nie będzie chciał zaszczepić, to karać go aż do skutku, aż ściągnie się z niego 50 tysięcy złotych. Na razie taka granica górna została ustanowiona. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Tutaj pobożny poseł Gowin takie różne tam pomysły ma. No i ponieważ on, to właśnie z jego inicjatywy powstał obóz koncentracyjny w Gostyninie, to myślę, że możemy się spodziewać wszystkiego, również tych surowych kar. W początku, że tutaj na dobro, tak, kto to by pozwolił na to, żeby każdy co chciał, to robił. To tak dobrze to jeszcze nie ma, zwłaszcza w socjalizmie, gdzie walka klasowa się zaostrza, no i właśnie tak się będzie zaostrzała. Proszę Państwa, tymczasem się wyjaśniło. Wyjaśniła się sprawa, która przynajmniej w niektórych środowiskach ostatnio spędzała ludziom sen z powiek, to znaczy, czy będą przyspieszone wybory, czy nie będzie. To mi trochę przypomina taką rozterkę z początku lat 80., to znaczy z 80., 81 roku, kiedy to wszyscy zadawali sobie pytanie, czy wejdą, czy nie wejdą. Chodzi o ruskich oczywiście, ale jak to mieli wejść, kiedy oni już byli tutaj? Przecież znaczna część północnej grupy wojsk radzieckich to stacjonowała w Polsce, także oni nigdzie nie musieli wchodzić. Cały czas tu byli, aż do 1993 roku. W związku z tym, no, ale tutaj już mniejsza o tę analogię, bo ważne jest to, że już się wyjaśniło, że żadnych przyspieszonych wyborów nie będzie. A jak to było, opowiem. Otóż W ubiegły weekend zebrały się biura polityczne wszystkich trzech partii tworzących koalicję Dobrej Zmiany, to znaczy Zjednoczoną Prawicę. I tam się namawiały te partie. Jaka konkluzja? Taka, że Solidarna Polska prosiła, żeby ją zwolnić z obowiązku popierania Krajowego Planu Odbudowy, ale żeby w koalicji nadal pozostawała. No i najwyraźniej ta prośba została spełniona. Pobożny poseł Gowin trochę inaczej tam swoje postulaty przedstawiał. Chodziło o to, żeby naczelnik państwa wypłacił jego partii subwencję, którą obiecał, ale jeszcze nie zdążył tej obietnicy spełnić. No i żeby powyrzucał z rządu tak zwanych zdrajców, to znaczy tych ministrów, którzy tam byli, zajęli swoje stanowiska z rekomendacji posła, pobożnego posła Gowina, ale w momencie konfliktu przeszli na stronę Adama Bielana. No i tu zobaczymy, czy będziemy mieli do czynienia z rekonstrukcją rządu, czy też tutaj ten postulat pobożnego posła Gowina nie został przez naczelnika państwa wysłuchany. Ale proszę państwa, nie to było największą sensacją, bo tutaj stanowisko połączonych biur politycznych łatwe było do przewidzenia. Otóż to zebranie biur politycznych zostało poprzedzone sondażami, z których wynikało, że Zjednoczona Prawica to może liczyć na tam 30% głosów, natomiast jeżeli by te wszystkie partie, to znaczy Prawo i Sprawiedliwość, Solidarna Polska i Porozumienie pobożnego posła Gowina poszły do wyborów osobno, no to tamte by miały około 1%, więc to widać wyraźnie, że nie było się nad czym zastanawiać. Więc to nie było największą sensacją. Największą sensację wzbudziło porozumienie Zjednoczonej Prawicy z Lewicą. Otóż, proszę Państwa, co się stało? Lewica zapowiedziała, że będzie popierała w Sejmie ratyfikację Krajowego Planu Odbudowy. Tutaj ta Solidarna Polska była uparta bardzo, no ale Lewica okazała się bardziej skłonna do kompromisu. No i rząd, oczywiście naczelnik państwa spełnił wszystkie warunki, które oni stawiali tam, żeby 75 tysięcy tanich mieszkań wybudować. No wiadomo, na niczym się tak człowiek nie obłowi, jak na takich darmochach, więc jasne. No i żeby tu komisja taka kontrolowała, jak to wszystko wygląda. Klangor się podniósł aż pod niebiosa, bo nawet kiedy jeszcze tam to spotkanie, gdzie się namawiali prawica z lewicą zjednoczona namawiała się, to pod drzwiami tego pomieszczenia, gdzie oni się namawiali, pozostała część obozu zdrady i zaprzaństwa, to znaczy Koalicja Obywatelska, jakąś awanturę tam z wykrzykiwaniem i tak dalej. Krótko mówiąc, proszę Państwa, naczelnik państwa zapewnił Krajowemu Planowi Odbudowy poparcie, no a zobaczymy, jak to będzie ze sprawą likwidacji otwartych funduszy emerytalnych, bo tutaj też ta sprawa już stanęła na porządku obrad Sejmu, ale w ostatniej chwili Solidarna Polska oświadczyła, że tej ustawy nie poprze, no i nie byłoby większości. W związku z tym została przez panią marszałek Witek zdjęta z porządku obrad Sejmu, mimo że pierwotne założenia były takie, że miała wejść już od 1 czerwca. No ale tutaj <laughs> jeszcze trzeba będzie przemyśleć to na nowo, takie poprawki i tak dalej, jakieś porozumienia programowe trzeba będzie pozawierać. No ale i zobaczymy, to się wyjaśni, przypuszczam, że w maju. Natomiast Platforma Obywatelska natychmiast zarzuciła panu Czarzastemu i panu Biedroniowi i w ogóle Lewicy zdradę. Ale to też było do przewidzenia, że Lewica tak zrobi, bo niby dlaczego miałaby tak nie zrobić? Jeżeli by odmówiła tutaj porozumienia z naczelnikiem państwa, to by oznaczało, że godzi się pójść pod komendę wielce czcigodnego posła Pupki. No ale na to nikt nie miał ochoty, zresztą wystarczy popatrzeć na wielce czcigodnego posła Pupkę, żeby wszelka ochota <laughs> do pójścia pod jego komendę człowiekowi w jednej chwili odeszła. No i muszę powiedzieć tak, że tutaj naczelnik państwa rzeczywiście po raz kolejny pokazał, że jest wirtuozem intrygi, mianowicie na jednym ogniu upiekł aż dwie pieczenie. Po pierwsze, zapewnił odpowiednią większość sejmową dla uchwalenia, przeforsowania, ratyfikowania Krajowego Planu Odbudowy, nad czym zależy rządowi, bo inaczej to będzie katastrofa finansowa. Po drugie, że wbił klina w szeregi nieprzejednanej opozycji, a po trzecie, że wydymał posła Pupkę wielce czcigodnego na oczach całej Polski. No, nie wiem, czy nadal Platforma Obywatelska będzie tolerowała przywództwo posła czcigodnego wielce posła Pupki, bo to jeżeli <laughs> tak dalej pójdzie, to rzeczywiście wyprowadzi tę partię na manowce. Proszę Państwa, no więc tutaj na odcinku politycznym też sprawy zostały zabezpieczone. Tam tylko Konfederacja będzie się sprzeciwiała ratyfikacji Krajowego Planu Odbudowy prawdopodobnie, no ale to ze względów zupełnie innych, ze względów merytorycznych, żeby tutaj, nawiasem mówiąc, tutaj ma stosunek podobny jak Solidarna Polska. Także tu ciekawa rzecz, że tu prawica niby zjednoczona, ale nie zjednoczona. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Proszę Państwa, wreszcie trzecia dobra wiadomość. Trzecia dobra wiadomość, że 27 kwietnia została uniewinniona przez niezawisły sąd w osobie pani Justyny Koski-Janusz. Została uniewinniona babcia Kasia, czyli pani Augustyniak, Katarzyna Augustyniak. Babcia Kasia została zaciągnięta przed niezawisły sąd przez siepaczy reżimu dobrej zmiany, dlatego że udzielając przed Sądem Najwyższym, tam na trawniku przed Sądem Najwyższym poparcia dla niezawisłego sędziego Igora Tulei, policjantom tam <laughs> nawrzucała od chujów, od jakichś tam piździelców i tak dalej. No i ci siepacze oczywiście zirytowani zaciągnęli ją przed oblicze niezawisłego sądu, ale pani sędzia Justyna Koska-Janusz wzięła tych siepaczy w taki ogień, krzyżowy ogień pytań, że oni już w końcu skołowani w ogóle nie wiedzieli, czy te wyzwiska się do nich odnosiły, czy nie do nich i tak dalej. W związku z tym pani sędzia uniewinniła panią tą Augustyniak, czyli babcię Kasię, stwierdzając przy okazji, że policja nie może legitymować osób, obywateli, którzy realizują swoje prawa. To ciekawe, bo to jest sprzeczne z artykułem 15 ustęp 1 ustawy o policji, która mówi, że Policja może wylegitymować każdego obywatela w celu stwierdzenia jego tożsamości. A tu tymczasem okazuje się, że nie, ale to na tym się nie kończy przełomowy, precedensowy charakter tego wyroku, bo proszę Państwa, okazuje się, że wymyślanie policjantom od chujów to jest podstawowe prawo człowieka, bo babcia Kasia realizowała swoje prawo. No to bardzo się cieszymy, to rzeczywiście rozszerza się zakres praw człowieka, tam nie ten następny rzecznik praw obywatelskich będzie miał pełne ręce roboty, ale trzeba by postawić pytanie, no dobrze, ale dlaczego tylko policjantom można, a sędziom nie? Sędziom też, bo to przecież w myśl zasady równości obywateli wobec prawa, bez względu na umundurowanie, w jakie się przebierają, powinno być to dozwolone, a nawet nakazane w przypadku niezawisłych sędziów. Tymczasem co widzimy? Pan Zbigniew Stonoga, który podobno tam wymyślał sędziom od skurwysynów, to oni się strasznie na niego obrażali i sypali mu <laughs> jakieś surowe kary. Widać wyraźnie, że na tym odcinku jeszcze sprawy praworządności nie zostały do końca uporządkowane, no ale pierwszy krok został zrobiony. Proszę Państwa, ciekawe jak daleko zajedziemy na tej drodze, ale o tym się przekonamy w nadchodzących dniach.
Tak to się dobrze składa, że zaraz po Dniu Dziecka, który przypada 1 czerwca, mamy Dzień Konfidenta, który przypada 4 czerwca. Ta zbieżność, wydaje mi się, nie do końca jest przypadkowa, dlatego że no, mamy kryzys potężny gospodarczy, więc dobrze jest, jak dzieci będą się zaprawiać od maleńkości do rzemiosła konfidenckiego, bo właściwie to jest najpewniejsza praca w dzisiejszych czasach. Jeszcze jak z 10 tajnych służb powstanie, będą zwalczać korupcję, homofobię, ksenofobię, antysemityzm, no to wszystkie te tajne służby będą musiały mieć konfidentów. No a konfidentom trzeba znaleźć jakąś posadę i to nie byle jaką, żeby mieli co donosić, prawda? I na co zwracać uwagę. W związku z tym to jest najpewniejsza perspektywa kariery zawodowej i dobrze się składa, że Dzień Dziecka poprzedza o tylko kilka dni Dzień Konfidenta. Mam nadzieję, że władze naszego nieszczęśliwego kraju zwrócą uwagę na tę zbieżność, a nawet ją uwypuklą po to, żeby pokazać młodym ludziom perspektywy rozwoju zawodowego i społecznego. Zwłaszcza teraz jest to potrzebne, odkąd, to znaczy od 20 maja konkretnie, Kiedy to prezydent Putin podpisał rozporządzenie nakazujące Federalnej Służbie Bezpieczeństwa nawiązać współpracę z Służbą Kontrwywiadu Wojskowego w Polsce. Ponieważ Służba Kontrwywiadu Wojskowego w Polsce jest szalenie praworządna i niczego nie robi bez rozkazu, no to oczywiście nie może nawiązać takiej współpracy samowolnie. Musi ktoś wydać służbie kontrwywiadu wojskowego rozkaz, żeby taką współpracę nawiązała. Chciałbym zwrócić uwagę również na pewną sekwencję wydarzeń. Otóż nie tylko prezydent Putin podpisał to rozporządzenie w przededniu prawie że Dnia Konfidenta, ale zaraz po podpisaniu tego rozporządzenia przez prezydenta Putina, bo w 5 dni później pan redaktor Michnik zorganizował w redakcji Żydowskiej Gazety dla Polaków debatę pod tytułem Czy zagraża nam faszyzm? Warto zwrócić uwagę na ten zaimek, komu mianowicie, kto to są ci my, którym faszyzm może zagrażać. Jasne, że faszystom faszyzm nie zagraża, zagrażać nie może, bo jakżeż faszystom faszyzm by zagrażał, po co by go wprowadzali, prawda? Zatem faszyzm może zagrażać tylko antyfaszystom. No a dobrze, a skąd wiadomo, kto jest faszystą, a kto jest antyfaszystą? Odpowiedź jest oczywista. Antyfaszystą jest ten, kto należy do Volksfrontu. Otóż, proszę Państwa, zwracam uwagę na tę zbieżność, na tę sekwencję wydarzeń, dlatego że jeżeli już FSB nawiązała współpracę, a nawiązała, bo rozporządzenia prezydenta Putina są wykonywane, to do tego nie ulega wątpliwości. Jeżeli zatem FSB nawiązała współpracę ze służbą kontrwywiadu wojskowego, no to musi się to jakoś przekładać na sytuację w naszym nieszczęśliwym kraju. No i właśnie mamy dyskusję nad referendum w sprawie odwołania pani Hanny Gronkiewicz-Waltz. Prawo i Sprawiedliwość w sondażach wyprzedza Platformę Obywatelską. Krótko mówiąc, mamy objawy zwijania parasola ochronnego nad panem premierem Tuskiem i Platformą Obywatelską. No i jednocześnie mamy objawy nadymania Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Widać, że garną się tam celebryci, na kongres przybędzie pan Daniel Olbrychski, przybędzie pan profesor Hartman, przybędzie Szymon Szurmiej, więc widzimy chociażby z tego składu personalnego, że pogłoski o tym, iż nie ma Żydokomuny, są nieprawdziwe. No jakżeż nie ma, kiedy jest, <laughs> kiedy Szymon Szurmiej i profesor Hartman będą na kongresie Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Mamy renesans Żydokomuny, a nie tam żaden zanik. To, co mówi pan profesor Śpiewak z Żydowskiego Instytutu Historycznego, możemy zatem spokojnie włożyć między bajki.